Czy pomiędzy więzieniem a sądem oleśnickim istnieje przejście, tajne, podziemne przejście, bo narosło wokół tego wiele tak zwanych miejskich legend.
No to dobrze, to teraz takie pytanie. Ale po co?
Być może, żeby transportować szczególnie groźnych więźniów.
Ale w naszym więzieniu nigdy nie przetrzymywano więźniów jakichś tam groźnych, czy, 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 czy no, naprawdę tak poważnie groźnych, żeby dla nich budować tunel.
Zwłaszcza na tak krótki dystans.
Znaczy, no to dystans nie byłby taki krótki, no bo to z sądu do więzienia jest spory kawałek. I to teraz tak, to musiałaby być konstrukcja na sto procent z cegieł. Musiałaby, musiałaby na pewno posiadać wentylację. Musiałaby posiadać odwodnienie. Tak? No i to by była naprawdę inwestycja super droga. Ja myślę, że łatwiej by było wziąć dziesięciu strażników i przeprowadzić takiego super, kurde, groźnego Hannibala Lectera
Czy Melchiora Hedloffa, który kiedyś tutaj grasował.
o, o, po powierzchni niż po prostu pod ziemią, a z drugiej strony no, trzeba by było minąć całą infrastrukturę podziemną, czyli kanalizację. Czyli to musiałoby być na potężnej głębokości.
Zatem nie ma możliwości, aby to istniało i to jest tylko sfera domysłów tak naprawdę.
No ale dobrze, no ale przecież byli w tym tunelu. Są osoby, które wchodziły do tego tunelu. No to jak to wyjaśnić? Rozwiązanie jest bardzo proste, bo ja sprawdziłem plany, dokumenty obydwu, i więzienia, i sądu. Oczywiście na żadnym z nich nie ma naszego tunelu. No ale są ludzie, którzy dadzą sobie rękę odciąć, że on był w tym tunelu i, i ja nie mam racji. No więc prawda wygląda w ten sposób, że pod sądem istniał, znaczy fizycznie on istnieje do dzisiaj, bardzo duży schron. Gabarytowo on będzie podobny do tego, który jest we Wrocławiu pod placem Nowy Targ. O ile tutaj konstrukcja na terenie Oleśnicy, przeliczając na tony na metr kwadratowy, to waha się tak, no tona, dajmy na to siedemset. To tam mamy schron, który może wytrzymać nacisk siedmiu ton na metr kwadratowy. To jest kosmos. To jest naprawdę na naszą tutaj lokalną historię unikat. Nigdzie więcej nie ma takiego schronu. Gabarytowo, kubaturowo był potężny. No i jak każdy schron niestety musi mieć dwa wyjścia. Zobaczcie tutaj. Mamy jedno wejście, czy wyjście i Czyli jeżeli tu spadnie, coś zostanie zasypane, możemy uciec tędy. Tak samo tym bardziej z takiego schronu, który znajduje się pod jakimś budynkiem. I teraz tak. Dawniej drogi ucieczkowe były po prostu tunelem, szybem, który po prostu no, można na czworakach, na... schylił się człowiek, no ale ratował życie, tak? Wychodziło się. Przeważnie gdzieś na trawie była ustawiona czerpnia powietrza. Bo to ten tunel, on był tunelem ucieczkowym, ale też służył jako czerpnia powietrza, no bo do schronu musi dochodzić powietrze, tak? No właśnie. I więc jeżeli będziemy mieli takiej yy, wysokości tunel i on będzie miał, ja wiem, dwadzieścia metrów, tak? No bo musi, musiał wejść za obrys yy, sądu, tak? No, więc teraz tak, po wojnie, w czasie przebudowy, czerpnia została zniszczona. I ktoś po prostu wchodził do tunelu, który idzie gdzieś tam w kierunku sądu. No orientacja była dobra, tylko że skoro było zasypane, no to on dochodził do ściany, no i mówi, no tak, no dalszy ciąg jest, ale to jest zamurowane. A to była po prostu zniszczona czerpnia powietrza, nic więcej.